Chaos w sercu, chaos w głowie, wśród burzki wiatrów znajdę drogę. W małych krokach, w wielkich zmianach znajdę siebie w tych wyzwaniach. Każdy dzień jak efekt motyla, każdy ruch może zmienić wszystko. Jestem w ruchu, nie stoję w miejscu. Szukam sensu w tym zamęcie. Przed refren obserwuję, zmieniam siebie, by świat wokół mnie mógł jaśnieć. Ciągłe zmiany i ciągłe próby, w nowym świetle patrzę na siebie. Chaos w sercu, chaos w głowie, wśród burzki wiatrów znajdę drogę. W małych krokach, w wielkich zmianach znajdę siebie w tych wyzwaniach. Rozwód w życiu, burza w duszy, nieogarnione życie w biegu. Cierpliwość i cel w tym chaosie, krok po kroku idę naprzód. Przed refren obserwuję, zmieniam siebie, by świat wokół mnie mógł jaśnieć. Ciągłe zmiany i ciągłe próby, w nowym świetle patrzę na siebie. Chaos w sercu, chaos w głowie, wśród burzki wiatrów znajdę drogę. W małych krokach, w wielkich zmianach znajdę siebie w tych wyzwaniach. Rozwód w życiu, burza w duszy, nieogarnione życie w biegu. Cierpliwość i cel w tym chaosie, krok po kroku idę naprzód. Przed refren obserwuję, zmieniam siebie, by świat wokół mnie mógł jaśnieć. Ciągłe zmiany i ciągłe próby, w nowym świetle patrzę na siebie. Chaos w sercu, chaos w głowie, wśród burzki wiatrów znajdę drogę. W małych krokach, w wielkich zmianach znajdę siebie w tych wyzwaniach. Akceptuję, adaptuję, wśród chaosu wciąż znajduję nowe drogi, nowe szanse. Człowiek chaosu wciąż w balansie. Chaos w sercu, chaos w głowie, wśród burzki wiatrów znajdę drogę. W małych krokach, w wielkich zmianach znajdę siebie w tych wyzwaniach. Każdy dzień jak efekt motyla, każdy ruch zmienia wszystko. W chaosie znajdę swoją drogę. Człowiek chaosu wciąż na szczycie.